Okej, witam was dzisiaj wszystkich dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie z kolejnego filmiku na kanale, gdyż nie będzie to let's play. <clears throat> Chciałbym zapowiedzieć kolejny konkurs, jak mówiłem, konkursów będzie więcej i to jest pierwszy z tych y, więcej. Y, będzie konkurs niezwiązany z Alanem Wake'iem, ale pomyślałem, że pierwszy, mam Alana Wake'a na dysku, więc będzie nie dość, że filmik z Alana Wake'a, to jeszcze mogę zapowiedzieć fajny konkurs, <clears throat> więc y, będzie to konkurs z Just Cause'a. Just Cause'a dwójki, wie, można będzie wygrać Just Cause'a dwójkę. Yy, grę, która ostatnio była w C D Action, stąd tam też mam klucz, yy, więc ogarnięci wiedzą, że <clears throat> była ostatnio w C D Action, była bardzo tania, ale wiem, że wiele osób tego nie kupiło, więc właśnie dla tych, którzy nie kupiło, jest tenże konkurs. Yy, no i ten konkurs będzie na takiej zasadzie jak yy, nie ten ostatni, tylko jeszcze przedostatni, czyli komentarz i subskrypcja i komentarz, yy, no i będzie losowanie, więc komentarz o treści, na jakie ja mogę, ja mogę, ja, jaką ja mogę gadać treść. Yy, na przykład bardzo lubię Just Cause, yy, albo nie, yy, no bardzo lubię Just Cause, chcę Just Cause, coś w tym stylu, niech będzie chcę Just Cause. Yy, piszecie po prostu chcę, chcę Just Cause yy, i yy, jesteście już zarejestrowani, będzie losowanie, które wybierze zwycięzcę konkursu. Yy, no i to jest właściwie tyle, co miałem dzisiaj wam do przekazania. Yy, lecz o czym mógłbym jeszcze, o czymś może zapomniałem. Konkurs będzie klasycznie pięć dni trwał. <clears throat> Od y, dzisiejszego dnia y, do za pięć dni, czyli nie wiem dokładnie do kiedy. Mogę zginąć, wcale mnie to nie dziwi, ja tutaj przyszedłem przekazać ważną informację, a nie grać. Yy, bo z Alana Wake'a jeszcze będą gameplaye. Yy, co dalej? Co jeszcze zapomniałem powiedzieć? Yy, oczywiście gra jest w wersji cyfrowej, yy, nie jest to pudełkowa, yy, jest to tylko i wyłącznie cyfrówka. Yy, co dalej? Z czego jeszcze nie powiedziałem? Chyba wszystko, więc bardzo wam dziękuję za oglądanie tego gameplaya, tego bardzo krótkiego, acz wymownego gameplaya. Yy, zasady są bardzo proste, oczywiście wystarczy subskrypcja. Yy, tak jest, zdecydowałem się na subskrypcję, <clears throat> gdyż pomyślałem, że lajki to trochę yy, za, bar za, za, za bardzo oklepany sport. I yy, właśnie zdecydowałem się na subskrypcję. Yy, no i oczywiście komentarz chcę Just Cause dwa. Yy, konkurs trwa pięć dni. Yy, jeżeli o czymś zapomniałem, będzie w opisie. Wszystkie pytania zadawajcie mi w, yy, w komentarzach. Yy, no i ja będę się z wami żegnał. Dziękuję wam za oglądnięcie tego acz krótkiego yy, gameplaya. Cześć, do usłyszenia w następnym. Pozdrowienia o, o, oczywiście dla was. No i do usłyszenia w następnym to gameplayu.